Za sześć dni względem tworzenia przeze mnie tego materiału wychodzi serial Arcane. Coś, na co wielu graczy League of Legends czeka, w tym oczywiście ja. Riot Games kreuje w nas coraz większe oczekiwania. Wypuszcza kolejny trailer oraz piosenkę Enemy Imagine Dragons. Wiele osób z was pisało do mnie właśnie o analizę teledysku Enemy, ale tak obejrzałem ze dwa trzy razy, uważam, że nie ma to zupełnie sensu. W sensie dużo bym się powtarzał, są takie ciekawostki, które raczej są ciekawostkami, a nie lorowymi określeniami, plus sporo scen tutaj było tworzone tylko i wyłącznie pod teledysk i nie będzie ich w serialu, dlatego uważam, że taki film z mojej strony nie miałby prawie w ogóle sensu. Za to nowy trailer, no tutaj już mamy tego naprawdę sporo. Witajcie kochani, ja jestem Marvecc, a dziś przeanalizujemy ostateczny zwiastun serialu Arcane opartego o świat League of Legends. Witam, wpadłem tutaj tylko na momencik przerwać temat filmu i przypomnieć, że w sklepie Eneba, z którym od jakiegoś czasu współpracuję, do którego link znajdziecie w przypiętym komentarzu albo w pierwszej linii opisu, znajdziecie sporo gierek dla siebie w bardzo fajnych cenach. Nie wiem, czego szukacie, Horizon, Cyberpunk, Dead by Daylight, może Minecraft, czy może szukacie jakiejkolwiek innej gry. Oferta jest rozbudowana i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Do tego sklep wygląda fajnie, przejrzyjcie, nie zgubicie się w nim na pewno. No i jak już zrobicie sobie zamówienie, to jak sobie tam wpiszecie Marvecc trzy, to macie trzy procent zniżki. Dziękuję, wróćmy do materiału. Analizujmy zatem i po raz kolejny zaznaczam, że będę tutaj używał screenów do omawiania, bo ten materiał będzie mi się przez YouTube'a przetwarzał wieczność i pewnie nawet w ogóle się pozytywnie nie przetworzy. I swoją drogą zachęcam najpierw do obejrzenia trailera, który znajdziecie na oficjalnym kanale League of Legends, a później mojej analizy, gdyż tak będzie łatwiej wam się mój materiał przyswajało. Trailer zaczyna się słowami Heimerdingera, mówiącego o tym, że Piltover zostało założone jako bastion wiedzy i nauki. No, ze względu na to, że Heimer jest Heimerem, ma tytuł profesora i ogólnie wiedzowo to mogę mu czyścić prawdopodobnie jego buty, lecz historycznie bardziej skłaniałbym się ku stwierdzeniu, że Piltover powstało nad Zaun dzięki stworzeniu słonecznych wrót, które umożliwiały o wiele szybsze przeprawy. Otóż, jeżeli spojrzymy na mapę Runeterry, dwumiasto leży przy połączeniu dwóch ligolegendowych kontynentów, Valoranu oraz Shurimy. Około dwieście lat wcześniej względem fabuły League of Legends, aktualnej fabuły League of Legends i około, też w uproszczeniu można powiedzieć dwieście lat wcześniej przed wydarzeniami z Arcane, ktoś wpadł na pomysł, aby stworzyć wyrwę pozwalającą na o wiele sprawniejszą morską podróż z miast znajdujących się między kontynentami.
I ogólnie rzecz biorąc, ma to jak najbardziej sporo sensu, sama idea, samo założenie. Ale wykonanie już nie pykło, użyto do tego ponad tysiąca chemtechowych bomb, co doprowadziło do śmierci tysięcy ludzi, zatrucia powietrza, osunięcia się zon i zatopienia wielu jego dzielnic. Co jednak się udało, to stworzenie przesmyku, dzięki któremu można było zbudować słoneczne wrota, które stały się tak strategicznym miejscem przynoszącym tak horrendalne przychody, że powstało Piltover. Drogi Heimerdingerze, śmiałbym się z tobą nie zgodzić. Może później ze względu na majętność miasta, na zyski, jakie przynosiły słoneczne wrota, stwierdzono, że trzeba to wykorzystywać w dobrej sprawie, czyli prowadzić badania czy ogarniać nowe wynalazki. Ale mam wrażenie, że pierwotnym zamysłem powstania Piltover raczej był zysk. Możecie sobie pomyśleć, że okej, może Heimer w takim razie odnosi się do Zon, ale nie wydaje mi się, bo to w swojej historii jest o wiele, wiele starsze od Piltover i było miastem portowym, a nie miastem postępu, albo chociażby postępującym miastem. Reasumując, wydaje mi się, że na początku Piltover inna była myśl, która później mogła się rzeczywiście przerodzić w tworzenie miasta postępu. Gdy Heimerową kwestię wypowiada, widzimy panoramę Piltover, w tle rzekę Pilt, od której część miasta wzięło swoją nazwę, prawdopodobnie szklarnię lub coś podobnego, o czym wam już wspominałem wcześniej. Po raz kolejny siedzibę rodu, z którego wywodzi się Caitlyn, bo ten znak pojawiał się w trailerach już wcześniej, jak i w starej historii bohaterki. Tutaj mamy uniwersytet w Piltover, a z tyłu powstającą, jak się wydaje, budowlę, pozwalającą dzięki pracy Jayce'a i Viktora na przemieszczanie się statków powietrznych z ogromną prędkością. A ta wieża będzie widoczna również później, jak i do samego Jayce'a i Viktora przejdziemy za momencik. Chwilkę później Jayce mówi, że Piltover to miasto postępu, a ich przyszłość jest jasna. Spoczko, tutaj mamy prezentację owego wynalazcy na scenie z dwoma herbami, tutaj rodzinnego klanu Caitlyn, a tutaj, jak się wydaje, raczej będzie to klan o nazwie Giopara, który przyjął pod swój mecenat właśnie chociażby Jayce'a. Co ciekawe, nigdy nie widzieliśmy ich herbu, zatem Riot mógł tutaj pójść dowolną ścieżką i uderzono tutaj w herb przypominający młot bohatera, hextechowy młot bohatera, który dzierży chociażby w grze. No i z racji tego, że dotychczas to właśnie Jayce był najmocniej związanym z tym klanem bohaterem, uważam, że jest to całkiem fajne rozwiązanie. Do tego mamy tutaj pokazanych wiele rąbów, myślę, że to dotyczy stricte wynalazku, nad którym pracują Viktor i Jayce, pokazując jakby energię, czy bardziej materiał, który będzie używany do zasilania tego wynalazku, lecz w tym filmie myślę, że nie będę tak dużo snuł teorii, zważając na fakt, że kurczę, no premiera Arcane'a jest za sześć dni.
Co ważne, w następnym ujęciu Mel, czyli jedna z ważniejszych osób w serialu, wydająca się stać na czele być może klanu Jopara, klaszcze słuchając tego, co mówi Jayce. Na czole nosi widziany wcześniej herb klanu, również jest to prawdopodobnie Jopara i tutaj jest dość interesująca kwestia. Trzeba się tutaj na moment zatrzymać i powiedzieć, że Riot to są jednak cwane lisy. Co jak co, ale taki fabularny hype i zdradzanie szczegółów, nie zdradzając przy tym większego obrazka, większej fabuły, to potrafią robić, choć nie zawsze, ale z grubsza tak. W przypadku Mel to już w ogóle są cwanymi lisami. Mel z reguły na trailerach była prezentowana w taki sposób, aby nie było widać owego znaku. Jakoś tak włosy jej na niego padają lub kamera ujmuje ją z boku. Swoją drogą tutaj na plakacie ma dokładnie taki sam wyraz twarzy. Może ona się jeszcze okazać osobą w ogóle stojącą na czele całych piltoverskich struktur, jeżeli takowe istnieją, ale coraz mniej na to wskazuje. Lećmy dalej. Mamy tutaj stół w kształcie zębatki, o którym wspominałem już w poprzedniej analizie. Poprzednio zwróciłem uwagę, że mamy dziewięć klanów kupieckich w Piltover. Przy stole było widać dokładnie dziewięć miejsc, natomiast siedem z nich było zajętych. Zaczynam jednak myślami iść w stronę, że jest to jedynie jakaś naukowa rada lub rada konkretnego klanu. Jayce był wynalazcą pracującym dla klanu, a nie włodarzem, stąd ten wniosek. W kolejnym ujęciu mamy znów znaczek Caitlyn, mamy, jak się wydaje, skończoną wieżę służącą do szybkich transportów powietrznych oraz widzimy napis Piltover Progress Day, czyli Dzień Postępu, bo tak się to nazywa po polsku. Jest to nic innego jak święto obchodzone w Piltover, mające upamiętniać pierwsze otwarcie wspominanych słonecznych wrót, a że te praktycznie przyczyniły się do bogactwa, dzięki któremu Piltover powstało, jest to najważniejszy dzień w roku dla miasta postępu. Heimerdinger również na owym tle wspomina, że kiedyś rody były jednością, a teraz są podzielone. Co jak najbardziej ma sens, każdy ród ze względu na badania i stworzone wynalazki zaczął ukrywać swoje tajemnice przed światem i innymi rodami i między niektórymi stworzyła się rywalizacja, w której walczono o wykradanie tajemnic czy najlepszych wynalazców i artefaktorów. Idąc dalej, mamy Zaun, knajpę The Last Drop, czyli ostatnią kroplę. Wiemy, że tutaj będzie sporo akcji, chociażby barmanem, jak się wydaje, ma być tutaj Vander, czyli domniemany Warwick, który jeszcze tutaj był człowiekiem, czy sporo czasu spędza tutaj chociażby Vi i Jinx.
Jednakże ten urywek jest dotychczas najciekawszy. Silco, czyli główny villain w serialu, podchodzi do, jak się wydaje, chemgangów lub spotyka się z chembaronami, ogarniając jakiś spisek, jakieś działania przeciwko Piltover. Czy bardziej próbuje uzmysłowić sytuację, że miasto postępu, miasto nad Zaun zaczyna je coraz bardziej wyprzedzać. Co też jest dość ciekawe, bo wspomniałem właśnie, że Silco jest kreowany na takiego villaina, natomiast ludzie, którzy pracują nad stworzeniem serialu, bo taki film również się pojawił od deweloperów Arcane'a, mówią, że chcieli okazać Piltover i Zaun, zarówno klany, jak i Chembaronów w postaci nie, że jedno jest konkretnie dobre, a drugie konkretnie złe, tylko chcieli pokazać, że wszystko ma swoje wady i zalety. I że nie ma w serialu takiego typowego villaina, że jest wszystko w odcieniach szarości. No, zobaczymy, jak to wyjdzie, bo wydaje mi się, że względem tego, co się będzie działo, jednak League of Legends skupia się stricte na postaciach. Wydaje mi się, że względem Vi i Jinx będzie to na pewno traktowany przez nas bohater jako villain, czyli ten główny zły. Ale wróćmy do omawiania. Ten jegomość jakoś strasznie mnie nie interesuje. Tutaj, co ciekawe, mamy Yordla. Zdarza się, że ci są źli, okej, nie jest to do końca zgodne z ich naturą, czasem zmieniają się przez tortury, a czasem przez to, że są po prostu ponure, ale zastanawia mnie tutaj zupełnie coś innego. No bo Yordle to rasa ze świata duchowego, prawda? Rasa duszków, które są widziane przez ludzi jako małych ludzi, a przez mniej podatnych na urok ludzi i inne istoty, też mniej podatne na urok, jako małe futrzaste stworki. No bo urok jest to taki sposób, aby Yordle właśnie w taki sposób były widziane. I patrząc na serial, a oczywiście wymazując zrujnowanie z głowy, Riotowi zależy na pchaniu fabuły League of Legends do przodu i rozwijanie jej. I również wiemy, że Arcane powstawał bodajże przez sześć czy siedem lat, dlatego niezwykle ciekawi mnie kwestia, jak to jest, że duszek z duchowego świata wstawił sobie metalowy implant ręki. Pewnie będzie chodziło o to, że Yordle oczywiście mają fizyczną formę w świecie materialnym, no ale są oni bardzo mocno związani ze światem duchowym, więc w tym momencie, kiedy taki przedstawiciel rasy Yordli udaje się do Bandle City, czy ta jego forma fizyczna również tam zostaje, czy ten zamienia się dalej w duszka i co się dzieje z tą jego ręką, bo nie jest to jakby jego naturalna, nominalna część ciała czy duszy. Sami widzicie, że jest to dość zawiła kwestia, którą zainteresuje się prawdopodobnie nawet nie procent graczy czy odbiorców Arcane'a, ale niezwykle mnie to ciekawi. Słowem, nie będę przez tą kwestię spał po nocach.
Patrząc na prawą stronę, mamy dziada w czapce i młodą, całkiem zgrabną kobitkę. Szczerze mówiąc, jeżeli ta okazałaby się baronesą Voss, byłbym w niebo wzięty. Kto to był? Była to baronessa przesłuchująca Urgota, która uciekła przed nim, pozostawiając mu swoją starą kopalnię przerobioną na więzienie, w której Urgot i nie tylko Urgot był zamknięty. No i tutaj wreszcie środek. Po pierwsze mamy wiele kwiatów, jakby cała izba, cały ten przedsionek, cały pokój jest wypełniony roślinami czy kwiatowymi elementami. Okej, może to być kwestia szklarni, o której wspominałem. Jak wiemy, powietrze w dwumieście, czy najbardziej w Zaun, nie jest jakieś fantastyczne i powstają specjalne strefy, aby można było sobie lepiej pooddychać, lecz te kwiaty, to jest dopiero coś, bo Riot nie wskazuje nam palcem, ale to kolejna poszlaka prowadząca do Corriny Verazy, o której mówiłem, że w moim odczuciu powinna stać się grywalną postacią w lidze. Krótko mówiąc, ta jest przedstawiana właśnie z takim gatunkiem kwiatów. Wiemy, że Caitlyn dostaje wizualnego reworka. Dzięki niemu i karciance Legends of Runeterra dowiedzieliśmy się, że Nemesis Caitlyn to nie jest Camille, jak się domyślano przez lata, a właśnie Corrina. W tym momencie po prostu pragnę zobaczyć tą bohaterkę w serialu i świetnie byłoby się dowiedzieć, jak to się stało, że raz ma normalną rękę, a raz metalową. W sensie, jak do tego doszło. I a propos jegomościa, tego tutaj w środku. Pewnie tak nie będzie, bo chłop teraz nie ma metalowych rąk i wygląda nieco inaczej, ale chciałbym zobaczyć gościa, który w uniwersum League of Legends występuje pod przydomkiem, czy bardziej jest to, no w sumie jest to przydomek, okej, dobrze powiedziałem, o nazwie Silverhanded, czyli Srebrnoręki. Nie mylić oczywiście z Johnem Silverhandem z Cyberpunka, który używając prochów swojej ukochanej wytatuował sobie coś na klatce piersiowej. Tak, tak, ja wiem, jak to brzmi. Gość jest totalnie odjechany, a ja troszkę za bardzo zakochałem się w Cyberpunku. Za bardzo lubię Keanu Reevesa i za bardzo polubiłem Janka Srebrnorękiego. Idąc dalej, jednym z motywów serialu będzie uzależnienie od pewnej substancji w kolorze fioletowym odpowiedzialnej za szaleństwo Jinx. I motyw tego uzależnienia będzie większy niż myślałem, zresztą sami to zauważyliście w komentarzach, jak robiłem poprzednią analizę. Tak rola tego fioletowego czegoś będzie naprawdę bardzo duża i społecznie niezwykle istotna dla Zaun. Natomiast dlaczego ta substancja jest odpowiedzialna za szaleństwo Jinx? Idzie to wywnioskować, w serialu Jinx ma niebieskie oczy, w grze ma fioletowe i jeżeli też nie wiecie, to ta była cichą i zdolną dziewczyną przed swoim szaleńczym stanem. I jest to jedna z najciekawszych rzeczy, jaką serial oferuje, czyli dowiedzenie się, co się stało de facto z Jinx. Idąc dalej, to w trailerach pojawia się sporo scen z substancją uzależniającą, a Silco podczas pokazywania kadrów które właśnie widzisz, wspomina, że niektóre totalnie się załamują, w sensie osoby, które to przyjmują, a inni stają się czymś więcej. I tutaj kamera pokazuje nam Jinx. Jest to kolejne delikatne potwierdzenie tego, jak Jinx oszaleje. I kolejna kwestia do snucia teorii, czego nie za bardzo chcę tutaj robić, jak wspominałem. Dalej mamy, jak się wydaje, krótką scenę walk sił, które mają walczyć z klanami Piltover, a z której ma pochodzić nowa postać, czyli Marksman. Domniemany heros lata na desce, którą tutaj widzimy nieco lepiej i można coraz bardziej spekulować, że to właśnie będzie następna postać w lidze. Tutaj czekamy jednak na rozwój wydarzeń, natomiast jeżeli bardzo mocno interesuje Was ta kwestia, to już robiłem o niej materiał. Po raz kolejny mamy coś, przez co iście dostałem ciary. Więzienie nieopodal Piltover. Caitlyn udaje się tam, aby porozmawiać z Vi i tutaj daje nam to ogromny spoiler w serialu. Zaczynam się nieco obawiać, że jest już tego troszeczkę zbyt dużo. Ale o co chodzi? Według lore Vi, ta zniknęła z oczu wszystkich, aby powrócić nagle z Caitlyn i dołączyła do strażników Piltover. Czyli jest to w uproszczeniu policja czy służby stanowiące o porządku w mieście. Już z poprzedniego trailera dało się wywnioskować, że Vi została złapana, a Caitlyn chce zażegnać problem albo z Jinx, albo ze sprawkami związanymi z Vi. Udaje się do więzienia zatem, aby zaproponować jej współpracę. Ma to sens. Kilka lat później, względem fabuły serialu, Vi i Caitlyn walczą z Urgotem, zamykając go w odosobnionym więzieniu, pętając go w łańcuchy i zamykając w specjalnej celi. Celi, którą widzieliśmy w Warriorsach, gdzie Urgot miał zostać uwolniony przez swoich wyznawców, ale po raz kolejny duet Vi i Caitlyn stanął na wysokości zadania, pokonując po raz kolejny motora Agonii. I zatem jest to bardzo prawdopodobne, że to więzienie tutaj to to samo więzienie, którego wnętrze pojawiło się w Cinematiku Warriors, gdzie właśnie Vi i Caitlyn drugi raz walczyły z Urgotem. Uwielbiam wszystko, co związane z riotowymi cinematikami, więc gdy to więzienie zobaczyłem i ogarnąłem sobie w głowie, jakie to ma punkty wspólne z Urgotem, po raz kolejny poczułem ciary. I właśnie w owym więzieniu, gdy Caitlyn przychodzi do Vi, te spotykają się po raz pierwszy, co potwierdza kwestia pytającej Vi, kim jest Caitlyn. I swoją drogą również chciałbym usłyszeć wyjaśnienie, dlaczego rzymska szóstka Vi w serialu wygląda inaczej niż na splasharcie postaci. No ba, nawet na swoim arcane'owym skinie Vi wygląda inaczej. Tak, tak, wiem, jest to pierdoła, ale jak lubicie czy uwielbiacie jakąś postać, a ja Vi uwielbiam, to na pewno też takie rzeczy zauważacie. W dalszej części trailera widzimy jakąś katastrofę w Piltover, jak jest nam sugerowane, związaną z Jinx, która zostawia swój małpkowy znak, co powoli staje się jej znakiem rozpoznawczym w każdym miejscu.
Caitlyn z gaśnicą próbowała zgasić pożar i jej oczom ukazał się znak takiej oto małpki. Lećmy dalej. Później mamy sceny występujące w poprzednich trailerach i dalej spotkanie Vi i Jinx, którą Vi nazywa Powder, czyli na polskie proch. Ciekawe, czy w serialu będzie to przetłumaczone i Vi będzie mówiła do Jinx: ej, proch. W związku z samą ksywką Powder już to wywnioskowaliśmy w poprzednich analizach trailerów, że Jinx to prawdopodobnie imię, które bohaterka mogła sobie sama w ogóle nadać, a wcześniej określało się ją właśnie jako Powder, tak samo Vi to nie jest prawdziwe imię bohaterki. No to tak, jeżeli nie oglądaliście poprzednich analiz, to niebieskowłosa Jinx kiedyś była określana jako Powder. Chwilę później pojawia się zamaskowany w krokodylej masce napastnik, którego szybko pokonuje Jinx. Widać tutaj sporo elementów wspólnych z tą trójką wcześniej, chodzi mi o maskę i sam ubiór, więc pewnie należą do jednego gangu, do jednej organizacji czy czegokolwiek podobnego. W następnym kadrze tak dość niewyraźnie widzimy Jace'a rozmawiającego z Wiktorem, a na pierwszym planie mamy płomienie. Bohaterowie stoją w towarzystwie strażników z Piltover, bardzo mnie ciekawi, co ta scena pokazuje. Czy jakiś eksperyment się nie udał, czy to moment kulminacyjny w znajomości i współpracy dwóch wynalazców. Jace wspomina, że w Zaun są ludzie gotowi zniszczyć nas, czyli pewnie chodzi o klan Giopara, albo ludzi, którzy pracują nad tym nowym wynalazkiem. Wiadomo, są protesty, serial będzie odbywał się w trudnym politycznym czasie dla Zaun i Piltover, dlatego zacieram rączki i nie mogę się doczekać, co tam będzie. Mówiąc o ludziach chcących niszczyć Jace'a i jego sojuszników, mamy obraz tej trójki łowców. Po raz kolejny tutaj wydaje się, że będzie to nowa postać w League of Legends. Dalej mamy kadr możnych w Piltover z Mel oraz innymi, którzy zasiadali przy pokazywanym wcześniej zębatym stole. Oczywiście brakuje to chociażby Jace'a czy Heimerdingera i te osoby, które widzimy, rozmawiają ze strażnikami z Piltover. Dalej kilka scen, które już widzieliśmy, natomiast Mel mówi, że powinni przygotować swoje własne obliczenia. Jakby bohaterka bała się zaufać współpracy między dwoma klanami kupieckimi i tworzy sobie taki dupochron troszeczkę. Tutaj mamy kolejne ujęcie pracy Wiktora i Jace'a i nieopanowanie przez nich mocy Hextechu. Na tym na razie jakoś bardzo bym się nie skupiał. Z dalszych kadrów potwierdza się to, co mówiłem na poprzednich analizach, że Silco w mechu będzie walczył z Vi, lecz mamy mały spoiler, co też było do przewidzenia, że Jinx dobrowolnie lub nie będzie pracowała z Silco, czy dla Silco, lub ten jest świadomy jej postępującego stanu. Vi wraz z Jace'em będą walczyć z wrogami i mamy scenę, jak bohaterka pierwszy raz zakłada swoje rękawice Atlasu. I jestem ciekawy, czy pojawi się tutaj Wajdo, czyli twórca owych rękawic, który, co ciekawe, był czeladnikiem ojca Orianny.
Dalej Jinx, która mówi nieco innym głosem niż zawsze, co mocno mnie przeraziło, jakby już się przemieniała. Ten głos jest jakby taki przekształcony i która znajduje książkę z symbolem klanu, prawdopodobnie Giopara, która wcześniej, jak się wydaje, mogła należeć do Wiktora, bo tak to było wcześniej pokazywane, choć ciężko ze względu na jakość ujęcia mi to wywnioskować, ale Jinx nie była jakąś głupią babeczką z Zon, a zdolną i pomysłową dziewczyną, której notatki wynalazcy mogły pomóc w stworzeniu jej uzbrojenia. Owa książka jest na pewno jedną z najciekawszych rzeczy w tym trailerze i może mieć sporą wartość fabularną dla Arcane'a. Chociażby na ujęciu dalej widać, jak jej minigun strzelając wydziela fioletową energię. Również w jednym z ostatnich kadrów Vander idzie z kimś walczyć. Nie wiemy z kim, nie wiemy po co, nie wiemy dlaczego. Ta postać wydaje się być owiana chyba największą tajemnicą z tych zapowiedzianych, ze względu na jego związek z młodymi Vi i Jinx, gdyż to on znalazł dziewczynki po wypadku i jak się wydaje mocno wpłynął na ich kształtowanie podczas dorastania. Co jest raczej spoczko. Rozumiem, że Riot nie chce tutaj wszystkich kart związanych z Vanderem pokazywać. Tutaj część trailera, która w mojej opinii nadaje się do analizowania, się kończy. Lecz polecam sprawdzić sobie ostatnią scenkę. Nie dość, że jest zabawna i pokazuje, że serial na pewno będzie miał swoje elementy humorystyczne, natomiast tutaj czuć taki steampunkowy, może nie, może bardziej hempunkowy vibe. Szczerze to, to ujęcie bardzo skojarzyło mi się z kadrem trailera Cyberpunka, bar, w którym zwyczajnie trzeba uważać, aby nie zostać z niego wywiezionym. Kochani, to na tyle w tej analizie. Mam nadzieję, że czekacie na serial tak jak ja. No i cóż, niedługo Riot uraczy nas swoją arcane'ową historią. Nic, tylko czekać. Trzymajcie się, kochani, życzę wam miłego dnia. Cześć.